Twoje starania i zaangażowanie mają znaczenie. Jeśli poświęcasz się czemuś z pasją, to później to zaowocuje, ale musisz pamiętać o tym, że nie zbieramy owoców w dniu zasadzenia jabłoni. Nie zbieramy plonów w dniu zasadzenia e, zboża. Musimy na to poczekać, musimy po prostu dać temu czas, dać e, odpowiednio dużo, no właśnie czasu, e, zaangażowania, tak? I przede wszystkim, jeśli e, my robimy coś, co ogólnie powinniśmy robić coś, co nam sprawia przyjemność. Taka prawda. E, więc wiadomo, czeka się, czeka się na efekty, więc fajnie e, robić coś, co po prostu lubimy. Skup się na tym, co lubisz, czekaj na te efekty e, i właśnie to jest istotne, żeby lubić to, co się robi, e, a nie tylko lubić efekty tego, co, co robimy. Bo wtedy ta, e, ten czas, który musi upłynąć do tego, żeby te zbiory były, on jakby mija szybciej. Jest takie wrażenie po prostu, że, że mija szybciej.